Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, a dzisiaj porozmawiamy o najgorszych filmach LEGO. Zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji, a dla motywacji wyświetlam ostatnich dziesięciu nowych widzów bez zbędnego przedłużania. Zaczynajmy! W ostatnich latach przemysł filmowy firmy LEGO mocno się rozwinął. Co prawda w kinie mogliśmy zobaczyć kilka filmów, ale nie zapominajmy o produkcjach, które pojawiają się w różnych serwisach streamingowych oraz na płytach D V D. LEGO Star Wars Zemsta Cegły. Po polsku brzmi najlepiej. Film z roku dwa tysiące piątego, który trwa zaledwie pięć minut. Po odpaleniu tej animacji człowiek zaczyna się zastanawiać, czy to rzeczywiście jest tytułowe LEGO. Szału naprawdę nie ma. Wiadomo, jest to wiekowy film, jeśli mówimy oczywiście o produkcjach duńskiego producenta klocków. Kto w ogóle to projektował, bo tutaj naprawdę były najwyraźniej przeprowadzone eksperymenty życia, by stworzyć takie postacie. Ja osobiście się boję. LEGO Super Heroes Liga Sprawiedliwości na ratunek Gotham, film z roku dwa tysiące szesnastego, trwa przyzwoite siedemdziesiąt pięć minut, w trakcie których w zasadzie można zrobić o wiele bardziej pożyteczniejsze rzeczy. No dobra, jest to produkcja zdecydowanie dla młodszych odbiorców, ale też są pewne granice. Fabuła dosyć banalna, momentami mam wrażenie, że powstał w celu ośmieszenia Ligi Sprawiedliwości. Po prostu nudny, ale może to też nie są moje klimaty, w każdym razie chociaż animacja się obroniła. Coś, na co wszyscy czekali, czyli Lego Ninjago Movie. Kinowa produkcja z roku dwa tysiące siedemnastego, trwająca sto czterdzieści jeden minut. Bardzo się zawiodłem oglądając ten film, odniosłem wrażenie, że to tylko i wyłącznie chodzi o całkiem dobrą kampanię promocyjną zestawów z Ninjago. Film przewidywalny, mimo że za wiele nie ma wspólnego z kreskówką, to i tak jego głównym motywem jest z początku pokonanie Garmadona, a później wypracowanie z nim relacji ojciec-syn. Ten motyw w filmach LEGO przewijał się już nie raz. Nasi ninja zostali przedstawieni jako uczniowie, którzy po lekcjach jedynie bawią się mechami, bo bez nich za wiele nie potrafią, ale okej, taki jest zamysł filmu, że z bandy żółtodziobów wyrastają w cudzysłowie prawdziwi obrońcy miasta Ninjago. Twórcy tak jakby za bardzo byli pewni siebie, tworząc tą produkcję. Jest to zapewne spowodowane ogromnym sukcesem The Lego Batman Film, który rzeczywiście jest znakomitą animacją, godną polecenia niejednemu. A na pożegnanie przygotowałem dla was LEGO Jack Stone, produkcja z roku dwa tysiące pierwszego, trwająca około dwadzieścia minut. Gdy to oglądam, to wyczuwam taki przysłowiowy cringe. Tak wiem, też jestem cringe'owy. Zwłaszcza w polskiej wersji językowej, która jest jak najbardziej dostępna w serwisie YouTube. Zresztą zobaczcie i posłuchajcie sami.
I wtedy... Wow! Pojawił się Jack Stone! Potrafię! Zrobię!
Jak możecie zauważyć, animacja wypada dosyć podobnie jak Zemsta Cegły, tylko jeszcze dodatkowo przynajmniej na YouTube się zacina. Gdybym był młodszy, to może jakoś zdzierżyłbym tą niesamowitą animację, ale lepiej może nie próbować. Widzę w tym takiego galitora. Mam nadzieję, że spodobał wam się ten jakże uniwersalny materiał. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, jakie są waszym zdaniem najgorsze filmy LEGO. Pamiętajcie o łapeczce w górę oraz zasubskrybowaniu mojego kanału. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!